Witajcie na kanale Nowa Mowa w serii Espresso. Dziś filiżanka z kolorami Ukrainy, bo odcinek dzisiaj będzie o wojnie, o walce, o zwyciężaniu. Oglądajcie. Dzisiaj odcinek o motywie walki, zwyciężania. Ostatnie dni informują nas cały czas, że trzeba walczyć, żeby wygrać, trzeba mieć swoje cele i tutaj prezydent Ukrainy Włodzimierz Zełenski staje się bohaterem świata. Od komika do osoby prowadzącej intensywne działania w obronie niezależności i wolności Ukrainy. I te wszystkie fakty, które są pokazywane i właściwie rzeczy, których dowiadujemy się z mediów, trochę przypominają taką wewnętrzną walkę osób z blokami mowy. Gdzie jest wróg, a kto traci wolność i kto bywa pokonywany codziennie. Osoby z blokami mowy, czyli z całym zespołem emocjonalnych bloków mowy, czasem przypominają taką Ukrainę, która walczy, która chce być niezależnym państwem, osoby, która chce być niezależna, samodzielna, chce mówić to, co myśli, a nie to, co może powiedzieć. Nie chce mieć tych zakazów odgórnych, a właśnie bloki mowy stawiają codziennie ograniczenia. Codziennie jakby ktoś ci mówił, nie zrobisz tego kroku dalej, tu jest twoja granica. I ta granica u osób z blokami mowy bywa tak, że każdego roku niestety jest przeciągana na korzyść oprawcy, w tym przypadku zapory bloków mowy. Jakby coraz więcej wojska napływało na granicę i to ten obstrzał staje się bardziej dotkliwy. Te rakiety to już nie są rakietki takie, które gdzieś tam strzelą, może jakieś zacięcie będzie, jakaś strata. To są już ciężkie pociski balistyczne, które niszczą osobowość, pewność siebie, niezależność.
Bywa tak, że osoby z jąkaniem i blokami codziennie wstając rano muszą stać się strategami. Muszą stać się takim prezydentem Ukrainy, który myśli, co by tu zrobić, żeby przechytrzyć wroga, który jest coraz bardziej przebiegły. Dlaczego ta wojna jest taka dziwna, taka straszna też? Dlaczego się wszyscy boją Putina i piszą o tym książki i mówią politolodzy, chodzi o tą nieprzewidywalność Putina. Co może zrobić, tego nikt nie wie. Czy dzisiaj będą tylko cywile, czy też będzie bomba atomowa? To powoduje taki paniczny strach, bo nikt nie wie, ile tego arsenału Rosja ma. I lęk narasta. W przypadku walki o swoją pewność w mowie też bardzo często to jest wszystko nieprzewidywalne. W którym momencie będzie blok i nie powiemy nic, w którym momencie możemy jeszcze walczyć albo wycofać się. Ktoś nam mówi, przestań się starać, przecież i tak przegrasz, trudno. Musisz się pogodzić, że wróg jest na tyle silny, twoje jąkanie i bloki mowy jest na przegranej pozycji, bo wróg w postaci całego tego defektu, problemu, tej twojej niedoskonałości niestety będzie zawsze nad tobą. Pogódź się z tym. Bądź uległy. Tak często słyszymy od specjalistów w dziedzinie bloków mowy i jąkania. To nic, że codziennie walczysz, tracisz energię i siłę. Czy pozostać biernym i czekać na rozwój wydarzeń, czy walczyć? Do tego też odnosi się filozof niemiecki Erich Fromm. Posłuchajcie. Pozostając bierny, człowiek nie próbuje znaleźć swego miejsca na świecie. Jest zmuszony rezygnować ze swoich ideałów oraz ich wymagań. Dlatego też czuje się bezsilny, samotny i pełen niepokoju. Ma kłopoty z samookreśleniem i niewielkie poczucie integralności. Przyglądać się cierpieniu jest też w pewnym sensie cierpieniem. Tracimy poczucie integralności, jakbyśmy byli z boku, wchodzimy w samotność, jak pisze Fromm.
Więc trzeba działać, trzeba szukać sposobów, żeby coś zrobić w życiu, żeby właśnie powalczyć o swoje, o swoją wolność. Osoby, które mają i cierpią na bloki mowy i jąkanie, o wolność dla swojego słowa. I naraz pojawiają się te obrazki, że jednak ta walka ma sens. Okazuje się, że kilka wygranych dni daje siłę walczącym. Pierwsze pokonane czołgi, rakiety, pojazdy powoduje, że chce walczyć się dalej. Żołnierze Ukrainy mówią, teraz to się już nie podamy w ogóle, już wiemy, że mamy na tyle umiejętności, możliwości, że pokonamy i dużo silniejszego wroga. Oczywiście potrzebujemy pomocy i tak w przypadku osób, które trenują nową mowę, czyli są właśnie taką walczącą Ukrainą, potrzebują też pomocy, wsparcia. Tego dużo dobrego, które daje przede wszystkim słowo, ale też ta realna pomoc, na przykład logistyka w przypadku przyjazdów do Mikołowa, wyjazdów do miasta na ćwiczenia mowy. Pomoc jest potrzebna, żeby walka była skuteczniejsza. W pojedynkę jest dużo trudniej i armia, można nazwać to armią, armia nowomówców wspiera się nawzajem. Coraz więcej osób nie tylko ćwiczy mowę dla siebie, ale chętnie pomaga tym, którzy rozpoczynają trening. Spotkania na Skype'ie, spotkania w Szkole Nowej Mowy, przez telefon wzmacniają, powodują, wzmacniają i powodują to zjednoczenie. Jesteśmy wspólnie armią i nie ma miejsca w Polsce, gdzie nie można ćwiczyć nowej mowy. Rób to i ty. Dasz radę. Oczywiście przygotowanie, bo wojsko, jak widzimy w telewizji, często jest tak, że ktoś dopiero przystępuje do armii, nigdy wcześniej nie trzymał karabinu. I trzeba się tego nauczyć, jak to obsługiwać, jak strzelać, pokonać swoje lęki związane z tym, że tam się może stać wszystko na froncie, ale idę. Mężczyźni zostają, żeby walczyć, ale również coraz więcej kobiet zostaje i też chce walczyć o wolność.
Wolność i bezpieczeństwo, te dwa słowa, mają ze sobą dużo wspólnego. Filozof Zbigniew Bauman pisze tak. Urok wolności olśniewa najbardziej wtedy, gdy wypada składać wolność na ołtarzu bezpieczeństwa. Gdy bezpieczeństwu przypada rola ofiary, wolność traci sporo ze swego pierwotnego blasku. Czym jest wolność, jeśli się nie czujemy bezpiecznie? Odnosząc wszystko do mówienia, tak w tym kanale Nowa Mowa, dużo rzeczy porównuję do treningu mowy, do bloków mowy. No to bezpieczeństwo w mowie daje to, że powiem wszystko płynnie, powiem to, co chcę, lekko, nie będę się bał. Jestem wolny. Odnosząc się do filmu 5 więzień, kiedy pozbędziesz się tych wszystkich lęków, obaw i będziesz stawał się wolnym, czasem nie docenisz bezpieczeństwa. Wspierajmy mentalnie, duchowo, ale też wsparciem realnym wszystkich poszkodowanych w tej wojnie, ale też spróbujcie w tych momentach, kiedy w waszych domach cały czas puszczane są informacje o Ukrainie, o wojnie, w tym języku lęku, który coraz częściej słyszymy, popatrzeć też na swoje możliwości spokojnej mowy. Tu te słowa kieruję szczególnie do osób, które posługują się nową mową. To wy jesteście w stanie często uspokoić tych zalęknionych, być może waszych rodziców, rodzeństwo, wasze babcie, dziadków, spokojnie z nimi rozmawiając. Macie narzędzie, macie broń, największe rakiety silnego rażenia spokoju. Jesteście potrzebni właśnie tym ludziom, którzy go nie mają. A może kiedy przyjdzie wam też zaprosić do swoich domów uchodźców, może właśnie wy będziecie potrzebni, żeby z nimi spokojnie rozmawiać i tym swoim głosem dać im te poczucie bezpieczeństwa. Dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną w tym odcinku i widzimy się oczywiście i słyszymy już za tydzień.
Oczywiście z łykiem dobrej kawy Arabika i Robusta 50 na 50. Do zobaczenia, cześć.
Espresso. Espresso.